Cześć. Szydełkowa, prosta, zwyczajna chusta. Zaczynamy kilka oczek łańcuszka. Zamykamy w koło. Pierwszy rząd. 3 słupki, 2 oczka łańcuszka. Powtarzamy. 3 słupki, 2 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2 oczka łańcuszka, 3 słupki. Pamiętamy, że aby uzyskać pierwszy słupek, wykonujemy na niego 3 oczka łańcuszka, ale liczymy go jako słupek. Każdy kolejny rząd tak zaczynamy. To jest pierwszy rząd. Drugi rząd. 3 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2 łańcuszka, 3 słupki. I tak dalej. 2 łańcuszka, 3 słupki, 2 łańcuszka, 3 słupki. 2 łańcuszka, 3 słupki, 2 łańcuszka, 3 słupki i jeden słupek. Tutaj. Trzeci rząd, 3 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2 łańcuszka, 3 słupki. 2 łańcuszka i tutaj już są 2, 3 słupki. 2 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2, 3 słupki. I tak dalej. 2 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2 oczka łańcuszka i tak dalej. Kończymy jednym słupkiem. To jest brzeg chusty, a to jest środek. Tutaj zawsze będziemy mieli 3, 2, 3, 3, 2, 3. Jest to wzór prosty, ale jeżeli użyjemy innych nici, jakichś bardziej ozdobnych, ciekawych czy cienkich, możemy uzyskać ciekawy efekt. Ten sposób wykonania chusty daje nam możliwość zakończenia robótki w każdym momencie. Czy nam skończy się wełenka, czy po prostu stwierdzimy, że wielkość chusty jest odpowiadająca. Na końcu możemy w tych miejscach, na przykład w tych miejscach, bo oczywiście to nie jest obowiązkowe, możemy przywiązać frędzle lub brzeg chusty ozdobić jakimś ładnym, ozdobnym wykończeniem. Dziękuję.